Pani Haniu, użyła Pani przed chwilą Duo Lift Finish, nasz nowy produkt z Beauty Line. Jakie są Pani wrażenia? Posmarowała Pani pół twarzy. Niech Pani to opisze, Pani Haniu, jak to, jak to mniej więcej idzie.
Nie wzięłam tego dużo. Smarowałam tu w te kąciki, smarowałam pod oczy i to są praktycznie sekundy.
Mhm.
Bo to jeszcze nie minęło pięć minut.
Mhm.
Widzę uwypuklenie, ale o co chodzi, co jest najważniejsze, że nie wiem, czy to krem, czy emulsja, mój organizm zjadł to natychmiast. Natychmiast się wchłania, nie ma żadnego świecenia i takie ciepło czuję.
Pani Haniu, minęło pięć minut od posmarowania. Teraz zaproszę Panią, żeby Pani posmarowała sobie jeszcze raz i pofilmujemy za piętnaście następnych minut, gdzie różnica będzie jeszcze bardziej widoczna. Zapraszam.
I to jest prawa strona w tej chwili zrobiona.
Tak.
A teraz zrobimy lew.
I, i, nie, nie, nie. Teraz zrobimy jeszcze raz prawą, powtórzymy to doświadczenie, żeby Pani już zobaczyła, że za każdym posmarowaniem, a można smarować kilkanaście razy w ciągu dnia, że za każdym razem ta twarz ulega zmianie, zmarszczki wypełnieniu, następuje pełne odżywienie.
Tak?
Także zapraszam Panią do następnego smarowania i za piętnaście minut nakręcimy dalej to, co uzyskaliśmy.
Bardzo.
Pani Haniu, minęło y, pół godziny od czasu, kiedy Pani posmarowała się czym?
Pół godziny.
Duo Lift Finish nowym. Jednym z dwóch w Polsce w tej chwili. Jakie są Pani wrażenia? Co może Pani opowiedzieć i jak Pani czuje?
Dech zapiera, dlatego że walczyłam zawsze z tym, co mam tu. Tego nie ma.
Mhm.
To jest najważniejsze.
Czyli z tej strony Pani smarowała, a z tej strony nie.
Tego nie. A z tej nie.
I tu zostało takie wgłębienie.
To jest dalej wgłębienie, a tego tu nie ma. A to jest zrobione tylko troszeczkę. A jak będzie codziennie?
Czyli po pół godzinie zniknęło, tak?
Tak.
A dalsze wrażenia, gdzie jeszcze Pani smarowała?
Dalsze czoło, połowę, pod oczami, ust.
Czoło. A, czyli momencik, widać tą różnicę. A, jest różnica, jest, widzimy, widzimy, szalona, rzeczywiście tutaj te zmarszczenie są takie wyraziste, tak?
Szalona.
I co jeszcze?
I teraz przy ustach połowę, zobaczcie Państwo, tu się wypukliło. To z biegiem czasu tego nie będzie.
Mhm.
Ja nawet poczułam takie ściągnięcie jakby twarzy w tą stronę usta, nie? Że to działa.
Mhm, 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 mhm.
Te zmarszczki uważam cztery pięć dni.
Mhm, mhm, mhm. No to zobaczymy oczywiście w praktyce, natomiast rzeczywiście widać różnicę i widać...
To jest najważniejsze.
Tak, mhm, rozumiem. Dobrze. Pani Haniu, bardzo dziękuję Pani za ten test. Oczywiście myślę, że za parę dni nagramy następne wideo, gdzie będzie można jeszcze więcej opowiedzieć. Także dziękuję Pani za udział w tym teście i życzymy...
Mogę jeszcze, mogę jeszcze chwilę?
Tak, proszę bardzo.
Ponieważ używałam cały czas kosmetyki Laurent Christanell i ten Beauty Line, to to jest bez porównania natychmiastowe. Co jest najważniejsze, nie ma tego tłuszczu na twarzy i no jeżeli trochę więcej się weźmie, to zaraz się złuszcza skóra i nie trzeba robić peelingu, bo się robi sam.
Mhm. Ale Pani Haniu, czy mogłaby Pani określić swoją grupę wiekową, tak W wersji, czy chciałaby Pani...
Od stu lat czy od urodzenia?
Nie, nie, od urody sześćdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt cztery. Z tym, że tu jeszcze jest też właśnie, że jestem szczupła, nie? Ale nie będę tyła dlatego, żeby nie mieć zmarszczek na twarzy. Teraz mam to.
Mhm. Aha, czyli Duo Lift Finish, nasz nowy produkt. Dziękuję Pani bardzo za opinię.
Ja za trzy cztery dni, jeżeli będę to używała, to pan Błażej mnie znowu zobaczycie, że będzie inna twarz. A w ogóle to jestem już uśmiechnięta, bo mam radość, że nie będę miała zmarszczek.
Dziękuję bardzo Pani Haniu, dziękuję.
Bardzo dziękuję.
No i Pani Haniu, przed chwilą posmarowała Pani drugą stronę, to co przed chwilą widzieliśmy i co, co może Pani na ten temat powiedzieć? Nie no, jest rewelacja.
To teraz niech państwo ocenią.
To jest rewelacja.
To jest szok.
Jak to mogło tak szybko zniknąć? Ile to minęło? Trzy minuty?
Trzy minuty, ja jeszcze mam tu do klepania jeszcze jest.
Cztery?
A teraz gdybym robiła to dziesięć minut i wklepała więcej, ale po co? Le- lepiej codziennie trochę.
Nie, dziesięć minut nie trzeba. Wydaje mi się, że tak, no kilka razy dziennie po prostu tą ilość, która jest właśnie...
Tak.
Nie no, jest rewelacja. Dziękuję Pani bardzo.